Ten ruch, jeżeli chodzi o Kurdów, czy wsparcie Kurdów, czy brak wsparcia Kurdów przez administrację Trumpa, rzeczywiście jest niepokojący dla sojuszników, którzy są w takim położeniu jak Polska, gdzie ta pomoc Stanów Zjednoczonych czy sojusz ze Stanami Zjednoczonymi jest ważnym elementem naszego bezpieczeństwa. Polska jest trochę w innej sytuacji, bo jesteśmy we wspólnym Sojuszu Północnoatlantyckim, sojuszu obronnym i mamy bardzo dużą wymianę handlową. Natomiast jest dosyć niepokojące, że Kurdowie, którzy tak naprawdę rozwiązali problem Stanów Zjednoczonych z państwem islamskim, zostali zostawieni samymi sobie. Problem ten jest też jakby wielopoziomowy z takiego prostego względu, że Turcja, która rywalizuje w Kurdystanie i w północnej Syrii właśnie z Kurdami, jest członkiem Sojuszu Północnoatlantyckiego, więc ten matrix tych różnych powiązań jest na tyle duży, że rozumiem, że administracja amerykańska też nie za bardzo wiedziała, jak z tego inaczej wyjść. Natomiast Kurdowie no, zostali de facto zostawieni samymi sobie. Turcja, która jest naszym sojusznikiem w ramach NATO, widać w ostatnich latach wykonuje takie pozytywne gesty względem Rosji, które są dosyć mocno niepokojące w stosunku do pozostałych członków Sojuszu Północnoatlantyckiego. Chodzi o zakupy broni, chodzi o sytuację w Kurdystanie, relacje z Kurdami, ale także zachowanie Turcji podczas wojny z państwem islamskim. Więc wszystkie te elementy widać, że Turcja zmienia swoją pozycję geopolityczną. Miejmy nadzieję, że nie będzie to powodowało turbulencji dla samego sojuszu. Prezydentura Donalda Trumpa, ale też wcześniej sama kampania wyborcza niesie za sobą wiele zarzutów wobec tego, że część jego administracji, ale i też on sam sprzyja Federacji Rosyjskiej, czy interesom Federacji Rosyjskiej. Toczą się w Stanach Zjednoczonych na ten temat śledztwa. Rzeczywiście niektóre ruchy, takie jak wsparcie Turcji, a pozostawienie Kurdów, no, są takim niepokojącym sygnałem, dlatego że pozwalają Federacji Rosyjskiej na rozszerzenie strefy wpływów, a przynajmniej przekształcenie części graczy na Bliskim Wschodzie w państwa no, bardziej neutralne wobec Rosji.